¿Qué se le ofrece?
Czego pan chce?
Hacerle una pregunta.
Zadać pytanie. Byle prędko.
Usted nombró hace un rato al padre Anselmo Vidal.
Wspomniała pani o księdzu Vidalu. Zna go pani?
Lo siento, lo siento de veras.
Bardzo mi przykro.
¿Cómo sucedió?
Jak to się stało?
No sé.
Nie wiem.
Creo que me había quedado dormida de nuevo.
Chyba zasnęłam.
Dicen que primero gritabas llena de odio para que abrieran y te sacaran.
Najpierw krzyczałaś, żeby cię wypuścili, a potem kogoś wołałaś.
Que después llamabas a alguien con angustia.
Kogo?
¿Puedo saber a quién llamabas, Blanca?
No lo recuerdo.
Nie pamiętam.
¿Qué te pasa, Blanca?
Dobrze się czujesz?
¿Estás bien?
Estoy adolorida.
Jestem obolała.
Juan Miguel. Tal vez ella, mi otra personalidad, está tan desesperada que quiere destruirse.
Może ta druga kobieta we mnie jest tak zrozpaczona, że chce zniszczyć siebie albo nas obie.
O quizá quiere destruirme a mí.
Blanca, Blanca, no tengas miedo.
Nie bój się.
Lograré sacarte de aquí.
Zabiorę cię stąd.
Mírame, mírame. Te voy a curar, te lo prometo.
Wyleczę cię, obiecuję.
Ayer no supe de ti.
Wczoraj się nie pojawiłeś.
Me sentí abandonada.
Czułam się opuszczona.
Tú eres lo único que tengo en la vida, Juan Miguel.
Mam tylko ciebie.
Lo único.
El cura ese es para mí un ser indeseable, un corrupto.
To podlec. Za pieniądze zaprzedałby duszę diabłu.
Quién sabe por qué cantidad de dinero vende su alma al diablo.
No, no puede ser. El padre Anselmo es una
Niemożliwe.
Él
persona...
Broni tych, których nie powinien.
defiende lo que no debe. El padre Anselmo primero defendió y abogó por la Marichuy esa.
Najpierw Marichuy, a teraz zabójczyni mojej córki.
Y ahora declara a favor de la asesina de mi hija.
To, co mówi o Blance, to kłamstwo.
Es una farsante, porque lo que está haciendo Blanca Silva es una completa farsa.
To Marichuy była żoną Juana Miguela?
Marichuy es la que fue esposa de Juan Miguel.
Niestety tak.
Desgraciadamente sí, es la misma.
Y el padre Anselmo la conoce.
I ojciec Anselmo ją zna?
La conoce desde que nació.
Od urodzenia.
Y disculpe, pero no tengo ganas de seguir hablando de esa gentuza.
Przepraszam, nie chcę rozmawiać o tej hołocie.
Co za upał?
¿Qué te pasa, mija?
Co się stało? Nie strasz mnie.
Ay, mi reina, no me espantes. ¿Qué sucede?
Kiedy usypiałam dziecko, sama zasnęłam i miałam koszmar. Potem szukałam cię, ale ciebie nie było. Mówiłam ci, że wychodzę. To tylko sen. Był okropny. Zobaczyłam wypadek pani Cecilii.
¿Qué, chiquita?
Może umrzeć przeze mnie. Mówiłam ci, że odwiedziła mnie w teatrze. Nie chciałam z nią rozmawiać, co doprowadziło ją do łez. To był koszmar. Dobrze, że nie krzyczałaś, bo obudziłabyś dziecko. Nie myśl o tej kobiecie. Masz obsesję na jej punkcie.
Estás como obsesionada con ella.
Byłam dla niej podła, a ona może już nie żyje. Wiedziałybyśmy o tym. Ale może umrzeć, a ten sen to znak.
Adelante.
Proszę. Ojcze Anselmie?
Querida mamá,
Kochana mamo, wybacz, że zwlekałam z napisaniem tego listu. Żałuję, że tak cię potraktowałem.
Y estoy muy arrepentido de la forma en que te traté.
Więcej tak się do ciebie nie odezwę, bo jesteś moją matką i winien ci jestem szacunek.
Te aseguro que aunque pase lo peor, nunca te volveré a hablar de ese mal modo. Porque eres mi madre y siempre voy a quererte y a respetarte, porque además estoy consciente que has dedicado toda tu vida a sacarme adelante.
Mam świadomość, że poświęciłaś swoje życie, bym został kimś i mogę cię zapewnić, iż tak się stało.
Y puedes estar segura que lo estás logrando, mamá. Eh, por favor, si necesitas algo, no dudes en pedírmelo.
Jeśli czegoś potrzebujesz, odezwij się do mnie.
En esta misma carta te mando la dirección donde estoy viviendo y el teléfono para que me hables cuando quieras.
Przesyłam ci adres i telefon. Zadzwoń, kiedy zechcesz.
te sigo queriendo como mi mamá que eres.
Kocham cię.
Y voy a ser sincero contigo y decirte que no he logrado olvidarme de Purita.
Jeśli mam być szczery, to wciąż nie mogę zapomnieć o Puricie. Ale już nie żywię do ciebie żalu.
Pero sí tengo ya casi borrado el disgusto que tuve contigo. Te mando un beso cariñoso.
Całuję mocno, Adrian.
Adrián. Ay, Adrián.
¿Cómo está, padre Anselmo?
Jak się masz, ojcze?
Bien, bien, Omar.
Dobrze. Myślałem, że wróciłeś do hacjendy.
Pensé que te habías ido para tu hacienda. Como no Regresaste por acá?
Zostałem, by załatwić to, po co przyjechałem.
Decidí quedarme hasta cumplir con el propósito que me hizo venir.
Ah, precisamente te tengo buenas noticias.
Mam dobre wieści. Znam adres Lili.
Conseguí la dirección de Lirio.
<laughs> Gracias, padre, pero ya la encontré.
Dziękuję, ale już ją odnalazłem.
¿De veras?
Naprawdę?
Sí.
¿Y hablaste con ella?
I rozmawiałeś z nią?
Sí, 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 sí.
Tak.
Fui a verla. Juan Miguel San Román me llevó.
Zaprowadził mnie tam Juan Miguel San Roman.
Ojalá y contesten luego, luego.
Niech ktoś odbierze. Nie denerwuj się.
Cálmate y deja los nervios.
Señorita, hablo nada más para preguntar si me pueden decir cómo, cómo sigue la esposa del juez Velarde.
Chciałabym się dowiedzieć, jak się miewa żona sędziego Cecilia Velarde.
Eh, se llama Cecilia. Cecilia Velarde. Sí, gracias, aquí espero.
Dziękuję, zaczekam.
Quiera Dios que se haya puesto mejor.
Oby czuła się lepiej.
Por ella y por ti, que andas con el Jesús en la boca.
Nie musiałabyś się martwić.
Pues no es pa'
A jest czym?
Sí, sí, señorita, ¿la oigo?
Tak, słucham.
Qué buena noticia.
Świetna wiadomość.
Híjole, es usted rete amable, ¿eh?
Jest pani bardzo miła.
Muchas, muchas gracias.
Dziękuję.
Ay, está rete mejorada, Cami.
Czuję się dużo lepiej. Nic już jej nie grozi.
La señorita Cecilia ya pasó el peligro de morirse ahorita.
Ay, bendito sea Dios.
Bogu dzięki.
Ay, qué alivianada, Cami.
Co za ulga. Spadł mi kamień z serca.
Que no sabes el pesote tan grande que se me quitó de aquí encima.